Jestem w Paryżu, w Muzeum de Orsey, Muzeum Impresjonistów. I teraz będę po kolei zwiedzał poszczególne obiekty. Ludzi bardzo dużo. Duże zainteresowanie impresjonistami. O, proszę bardzo, Statua Wolności podarowana przez Francuzów do Nowego Jorku. Stoi w Nowym Jorku ta Statua Wolności. O, proszę popatrzeć, jakie ciekawe rzeźby. To wszystko w Muzeum Impresjonistów. Kawaler. Trudno przeczytać. Galeria pełna rzeźb. Ja przejdę dalej. To jest ciekawe. Muzeum Impresjonistów. Ta kobieta z lirą. Jakie piękne. O! Na koniu. Jeździec na koniu. Kabet, Paul Cabet. Ogromna sala. I bardzo ciekawe rzeźby. O, co tu wszystkiego nie mamy.
Który nie?
Tak, właśnie idę zobaczyć. Oprócz rzeźb mamy bardzo duży, ciekawy obraz. Jaki ogromny. Co to jest? O, no, ogromny.
Romantyzm, dekadencja.
Ależ ogromny.
I tutaj znów ciekawe rzeźby. Jest ich bardzo dużo. Nie wiadomo co podziwiać. I z białego marmuru, i z czarnego marmuru, i piękny, błyszczący. Tych dwóch jest ciekawych. <laughs> Jaki orzeł.
Non, voilà, t'as même un billet associé.
O, naprawdę jest co oglądać. No i to jest ciekawe. Jaka ogromna rzeźba. Czterech młodzieńców trzymających kulę ziemską. A tam jaka płaskorzeźba. De Monde. Trzymające ziemię. A tamta płaskorzeźba? O, jakie ogromne, jakie kobiety trzymające się wzajemnie. A tutaj jakie to wszystko jest ciekawe. No tak. Trudno sobie to wyobrazić, co trzeba zobaczyć. I to w pięknej, ogromnej hali przeszklonej. Jaka ona duża. Te wszystkie rzeźby się znajdą w tej hali. Hala impresjonistów.